Tu Mimi. Byłam w piątek w sklepie z zabawkami i no więc mama obiecała mi, że kupi szlejsia, ale nie kupiła szlejsia. Kupiła dwa konie z firmy Animal Planet. Były szlejsie, ale to były takie malutkie zwierzaczki, koni nie było z firmy Schleich, więc a ja chciałam konie, więc z tej samej firmy, której zaraz wam pokażę konie, był też wilczek, ale go nie wzięłam. Będzie następnym razem wilk. <laughs> Pierwszy koń to taki chyba Arab. Nazywa się Rubin. Jest to ogier. Tak, to jest ogier z arabskiej. Tak wygląda w całości. Nie jest to schleich. Następny jest Mustang. Nazywa się Mustang. Nie wiem dokładnie jakiej jest rasy, bo nigdzie nie mogę doczytać. Tu ma zdrapane ucho. Nie wiem od czego. To jest też ogier. Moja stajnia jest przepełniona ogierami. I pokażę wam jeszcze mój rysunek. W końcu nauczyłam się rysować Rarity i pisać też. Tu jest jednaczek. Ładną grzywę narysowałam w końcu. <laughs> Bo ja tak za bardzo nie umiem. Sorry za te odgłosy w tyle, ale mój brat jest kąpany. <laughs> No więc do następnego filmu. Pamiętniki blind będą, nie wiem, wczoraj nie mogły być, ale bardzo, bardzo przepraszam, ale telefon mi się ładował.